Hello, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny, a to pierwszy odcinek shortów, czyli takich krótkich wstawek o grach, które się pojawiają, które zamierzam spróbować zagrać. Nie wiem, jak to wyjdzie, w jakichś nowościach albo starociach, obojętnie. Coś, co chcę pokazać, może ktoś się zainteresuje. Dostępne jest już demo na Steamie, grę Not a Hero.
Use my
No i co? I zobaczymy, co za gra.
school? I hate school.
Lądujemy. Musimy... O tak, widzę już. Poruszamy się strzałkami. A tak, strzałka w górę. Góra, dół. Ślizg i... Można dwa razy? A. Hm. Dobra. Shoot, shoot. Reload, ok, space, dobra. Załatwiamy. Pan w kamizeli załatwiony. I co tu dalej? Tak, tu możemy się wślizgnąć i, i ja chcę strzelić.
Stop right there.
O, no dobra. Co jeszcze? Tu, co mamy? Przeładowywujemy i critical. I dalej. <laughs> Nieźle. Jak czekał. A tu mamy specjalną broń. Uuu. To podejdźmy trochę. Panowie, proszę. E, tylko jeden. No.
Legendary.
Okej. No, wszystkiego mi zaliczyło. A co ja tutaj...
Fire it up, yeah?
Dobra. Gram do pierwszego padnięcia, że tak powiem. Pierwszego zgonu. No albo do końca dema, bo jak rozumiem, demo za długie nie jest.
Oh, yeah. Kill everyone, simples, mate.
Yy...
Into the die!
Zginął.
Freeze!
Zginął. Przeładowujemy. Okej. Zginął. Mhm.
Freeze!
Są sprytni, oni się chowają.
Hey, yo!
A tam, tam coś było.
Bring it!
Wróć.
Coś mamy. Tylko nie wiem, jak tego użyć.
You're going to die. I'm gonna murder you, mate.
Niestety, ale... Atak z bliska.
Stop. No.
O, aż szyby poleciały. I tu szyby poleciały.
Hey. You.
I tu szyby poleciały.
Ha ha, that's the last of him. Let's go.
Let's go. Okej, no to spadamy.
Let's go.
Yes. Coś tam. Coś tam idzie nam powoli do przodu.
No. Right, let's find this billboard. Open fire. You missed, mate.
O, a tu jeszcze... A. A, on mnie nie widział. Hmm, mogłem go zdjąć. No, dla zabicia czasu.
Freeze.
Ciekawe, czy panowie to z oczyszczania miasta, czy te kamizelki są takie jakieś...
Hey. Put down.
Żółte kamizelki.
Open fire.
Co to znaczy? O, jak ładnie, szybko. Zanim pomyślałem.
Open fire. Freeze.
A tu mamy krótki czas. Chwilę, mam, musimy skończyć sto w sekundach. Jadymy.
Ding dong, electronics guru.
Tak. Tak.
Wait, bring it. Yeah!
O. Śpieszmy się powoli. Ale... Nie, nie zdążymy.
Don't die! Just don't do it.
dziewięć sekund. sześć, pięć, cztery, trzy.
Fire it up, yeah?
Jest! Udało się. Sukces. Hmm. Jeszcze coś?
Use. Let's blow it up, yeah?
Jeszcze dzień czwarty, tak? Co tu ciekawego? Tym razem. O, shot, shotguna miał.
Over here!
E, aha, tutaj. Będzie skok. Skok wiary.
Stop!
Okej. Ops.
Stop! No! You shall die now.
Nie no.
Your mom!
Panowie. O, a kto to jest? Myszczur. Co to było?
Open fire! I'm gonna murder you, mate!
Fire, fire. Stop fire. Poddaję się. Prawie się poddaję. Dobra. A gdzie go wcięło? Tu był.
sixty seconds, let's bail!
Nie wiem, co tutaj miałem zrobić, ale
You're good. You.
tu znowu jakiś jeż? Co to jest?
Back up!
No prawie bym zginął.
No!
I teraz co? W górę, w dół. Tu. Tu. A ten śpi, czy co? Nie, ja tu byłem. Wróć. Yy, dobra, wychodzimy, kończymy to. Nie będziemy wszystkich masakrować.
Oi, buddy lord, move!
O, kasa. Trzyma kasę. No i to, to wszystko. Koniec dema. To były szorty. Cześć.